Ja cześć, siemanko, z tej strony GROSZEK HD i dzisiaj pokażę wam, jak zainstalować prywatny serwer. Już oczywiście bez żadnych tam niebezpiecznych wirusów.
Dokładnie.
Wchodzimy null brawl, cicho bądź, bo to mój odcinek. Dajemy null, tutaj klikamy w to pierwsze od góry.
Masz ty. Wszystkie twoje gumy, jakie masz.
Dzięki.
Masz dwie. Ej, oddawaj mi dwie. Przynajmniej dwie.
Ej, głupi jesteś.
Nie.
I dajemy dwa razy downloading.
Nita!
Później się już pokaże, że zainstalowano. To można w nieskończoność
Możesz odinstalować, zainstalować.
i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. Dajemy historię pobierań.
O matko boska, gemy.
Bez. To Nulls Brawl tutaj pokażę Ci. Instaluj bez wirusów żadnych. Instalowanko. Instalowanie. Gram też na Denka koncie. Słabe. Okej. Idź sobie. Nie zarąbiesz nas. Szczególnie mnie. Łam gemy nasze. Ja gram Shelly. Najczęściej ci, którzy mają tam bardzo malutko pucharków na Szelce, to zaczynają, bądź kupują postacie lub megaboxy od razu i
Bądź tracą puszki, albo
no, tak jak ostatnio VCR.
polecam wbijać, to nie jest żadna reklama kanału.
No, this no reclam of channel. Disney Channel. Dnek! Czemu się dowiedzieli, że się stworzyłem nowe konto na tablecie? Dawid, wszystko twoja wina.
Ale od kogo?
Od ciebie, bo... O kurde, ale tu... Nie można dać otwórz teraz, bądź jak chcecie gotowe. Jeden na razie gotowe. No i po prostu wychodzimy. Oczywiście nie będzie, a czemu? Tutaj będzie Nulls Brawl.
No i możemy sobie ustawić. Wchodzimy w noc brał. Ja oczywiście nie będę tego teraz nic w ogóle pozytywnie ten filmik. Mam nadzieję, że ocenicie. Nie ma żadnego treningu.
A dzisiaj nagrywam razem z Groszkiem.
Nie ma żadnego treningu.
Bo i tak grasz na bot, tylko masz.
No. Bo fajnie zrobili, że nie można grać normalnie, tylko na boty. Bo co? I tu nie ma, że...
I siemanko, z tej strony Dynek Ty.
<clears throat>
Tak jest, Dynek Ty. Ale żeby nie było, to nie żadne uzasadnienie, tylko szczera prawda. Miałem nagrane odcinki na zapas, ale mi się wszystkie zepsuły. Sam Groszek to potwierdzi.
No.
I nie mogłem nic wrzucić.
Skasowałem mu.
No, dwa mi skasował.
<laughs>
A nie mogłem dać innych wrzucić po prostu. Ale wpadajcie na Groszka do Groszka na kanał.
No i nazywacie się. Ja się nazwę oczywiście Groszek HD.
No, także jak zwykle
No i <clears throat> macie nawet takich zadymiarzy jak Animal, Mr.
polecam. Groszek, wyjdź.
Boom.
Ej, weź wyjdź. Dzięki. Nie wyjdę. No. Ej, i zaraz wam pokażę wszystkie postacie na nagrodę.
I jakbym dał tu graj? Ej, lol! Gram Siege'a przeciw... Co? Jak nie da się dać wyjścia, to morda sztos.
Jogo punkt widzieliście to? Teraz mógłbym użyć tego.
Teraz tego nie zrozumiałem. Ale okej. Czemu ja weszłem na Siege'a, kiedy nie mogłem grać? Ja pierniczę.
Piotrek, weź wyjdź.
Ej, ty. Teraz mi tak poryło. <clears throat>
Film kręcę. Marek, do... Pa. Nie! Czwarty.
No i <clears throat> macie tu milion gemów, czyli macie... I najciekawsze, macie 6.
Ja myślę, że to będzie...
Naprawdę.
No.
Bullet Storm!
Okej. I możecie tu wszystkimi skinami grać. Na przykład pokażę wam jedno. Jest nowy El Primo, inny. I więcej wam skinów nie pokażę.
No. Obczaj.
<clears throat> Obczajcie sobie sami.
Dobra.
Można otworzyć Big Boxa i ci nic nie wyleci.
To ma sobie obczaj. No to
Błagam, żeby nic nie wyleciało.
Czemu?
No i w sumie macie nawet, jak ktoś nie ma Star Shelly. I co najważniejsze, tutaj jest cover czarny.
Cover czarny, tak jest.
I jest chyba mapa Gorący Labirynt, której nie ma. Zagramy sobie raz właśnie cover czarna.
Dobrze. O kurde. No. To się kameruje, Marek. To się kameruje! O kurde.
<clears throat>
Ale to jakoś lepiej.
No i normalnie gram Star Shelly.
Nie wam pokażę, nie wam pokażę. Dobra,
Wszystko jest darmowe. Oczywiście nie można kupować Star Powerów.
no ja nagrywam, a wy mi przeszkadzacie. Jak widzicie, poskładałem, no.
Nie widzicie. Polecam wam zalajkować ten film.
Tak. Tak.
Do usłyszenia, trzymajcie się i cześć.
Tak.